Nagrywamy okay. dzisiaj. Nagrywamy dzisiaj drugiego vloga, stara! Nagrywamy vloga! Chodź. Będziesz gwiazdą też tego. Cześć, słuchajcie, dzisiaj będzie... O, Misza się też z tym zgadza. <laughs> Drugi vlog. Chciałabym wam... Miszka, no, no nie dasz mi powiedzieć. Chciałabym wam podziękować bardzo za odbiór y, pierwszego vloga, bo był mega pozytywny, mega dziękuję, dziękuję, dziękuję. A dzisiaj co, zabiorę was trochę na trening, e, pokażę wam trochę mój rytuał przed treningiem, po treningu. No i co, no i zobaczymy, jak zwykle polecimy na spontanie, bo na to planu nigdy nie mam. <laughs> I tyle, lecimy. Które wybierasz? <laughs> Tutaj idzie nos, nie? Ale nie, to jest twoje, proszę. Proszę. Nie, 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 to jest moje. <laughs> Tak, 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 tak. Jest pięknie. Wybieramy się powoli na trening, ja się wybieram, znaczy się. Szykuję tu sobie taki mały zestaw. Taka standardówka, kreatynka, jakieś tam B C A. Yy, fa- bardzo fajne smaki mamy z Testo teraz, także nie dosyć, że fajnie smakują, to wiadomo, działają. <laughs> No, dobra. Mamy to, to, to. Dzisiaj gorąco, ale ja lubię, więc damy sobie troszkę dzisiaj przedtreningówki. Aczkolwiek nie jestem za tym, żeby, i sama tego nie stosuję, aby używać je przed każdym treningiem. Dobra, mamy kociołek par, pa, par, pan Paronamixa. <laughs> Nie, czekaj, jak ja to zawsze mówię, sok z gubi jagód, zdrówko. Pierwsze co? Dobra muza. Plan w głowie na trening i fokus. <laughs> No. Bo to jest tak w ogóle, że każdy swój trening ja na przykład traktuję cholernie poważnie, nie? Wiem, że nie ma miejsca na pitu pitu. <laughs>
It can't be a one-time thing. It must be an obsession.
Whatever you want in life, if you want to be great, you must be obsessed. Obsessed with reaching your goal. Obsessed with self-education, self-growth. Obsessed with improving every single day. Obsessed with becoming the greatest version of yourself. It's a healthy obsession, one that pushes you out of your comfort zone, pushes you beyond what others thought was possible for your life.
Jesteśmy dzisiaj w Fitłanie, czyli na siłowni, na której y, zazwyczaj codziennie trenuję. Mm, uważam, że jest to lepsz, jedna z lepszych siłowni w Warszawie, na których bynajmniej ja byłam. Mm, no i co? No i zabieram was trochę na mój trening. Yy, tylko nie będę za dużo mówiła, bo to jest taka magiczna rzecz, po której jak włożę ją w uszy, to mnie nie ma. Po prostu jest pełen fokus i, i jakby to, że nagrywamy vloga, to nic nie zmienia. Trening jest dla mnie treningiem i po prostu z chwilą włożenia tych słuchawek Ady nie ma. <laughs>
You're a rolling stone, but I'm a cannonball. You're not fooling me, not fooling anyone. Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there when you're looking for something more.
Stały problem. Ja nie wiem, gdzie ja to skoczę. Ja zawsze się boję.
Got your head in a clouds, you're delusional. In the notion of all this emotional. Best be sure I'll be there when you're looking for something more.
Po treningu czas zjechać, zjeść i do mojej córci! Chodź, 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 chodź. Wróciłam już, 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 już. Opanuj się. Tam w, w Kanadzie i to jest taki sztos czekoladowo-karmelowy, nie? Nie umiem tego. A, i w ogóle to jest takich łupów jeszcze z Kanady. Ten sos zero, jak zjesz ten sos zero, to już nie zjesz żadnego innego, nie? Wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. Lepszego nie ma na tym świecie. I to nie jest że, żadna reklama. <laughs> No, dobra, robimy potreningowy. No co, zabrałam was dzisiaj trochę na trening ze mną, byliście, to była naprawdę taka zajaweczka. Ym, chciałam wam pokazać, jak to u mnie mniej więcej, mniej więcej naprawdę wygląda, bo to jeszcze jest niebo a ziemia. Do tego, jak to u mnie na co dzień wszystko funkcjonuje. No i tyle, dzisiaj mamy sobotę, piękny dzień, planuję go resztę spędzić z moim diabłem. I tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i że będzie pozytywny odzew, tak jak za pierwszym razem. No pewnie. <laughs> I, i że... <laughs> I że będzie super! Koniec. Jak zwykle mój pies wyszedł ze mną na spacer, a nie ja z nim. Do domu idziemy.